Komu w drogę, temu czas. <laughs> Nie wypał, kurde. Jeszcze tutaj scena dla spostrzegawczych. Co tam, laseczki? Dobrze się kręci? Czy jakaś lipa jest? Elegancko, nie? Sianka mało. Przyniosę. Dobra? Jak Hugo poprosi. No dziewczyny, zrobiłem jeszcze porządek z królikami na zewnątrz i się okazało, że jeszcze dwie samice mam. Znaczy jedno to wiedziałem, bo nie była zapłodniona, po prostu tam została. A z racji tego, że e, zrobiłem już klatki, no to ona wróciła. Znaczy wróciła, przyszła tutaj ta samica, która nie była zapłodniona, była u samca, ale tylko po to, żeby poczuć. <clears throat> No i jeszcze przed chwilą sprawdzałem resztę królików i jest jeszcze młoda samiczka, tylko że ona mała, yy, więc będzie rosła. O, tutaj ta większa, która mogłaby być już zakocona, ale jak nie chce, no to nie chce, trzeba poczekać. A tutaj dopiero wyłapałem trochę mniejsza samica, ona ma jeszcze czas, dwa miesiące. Może spokojnie rosnąć i w końcu samca zapragnie. Na razie jeszcze, no przynajmniej miesiąc podtuczę, będę obserwował. Uciekaj, Abi. Będę obserwował, czy dobrze przybiera. No musi podrosnąć. Niestety geny są takie, że, że te króliki słabo rosną. No ale zobaczymy, co teraz wyjdzie jeszcze. Niewykluczone, że jakiegoś samca. Kurde, co tutaj? Już problemy. <clears throat> Że jeszcze jakiegoś samca. Belga chciałem, ale no, że ten akurat naszedł. O! No to on porobi robotę, a jak będzie się trafi jakiś samiec jeszcze ładny, no to warto mieć w hodowli zawsze dwa samce. I do tego bym samiczkę baranka kupił, żeby mieć też, no skoro mam rasowego, no to żeby też yy, trochę tych rasowych zrobić, no to one zawsze te baranki się sprzedadzą, nie? To nie na mięso. A i na wybieg jak coś wypuścić takie czy coś. Wiecie, to ładne wychodzi. O, dobra. Samicę poczuł. Miał i, i nic z tego nie wyszło. Dawaj mu tą jeszcze. Dzisiaj, kurde, dzień kopulacyjny. Dla tej samicy trzeba w kalendarzu jeszcze zaznaczyć.
O! Pomogłem? Pomogłem. Nie ma za co. Trzeba się znać, kurde. Idzie wiosna, ludziska, jak chcecie sypki, elegancki obornik kurzy, przekompostowany, przemielony, delikatny w miarę. No to kurczę pisać, zobaczcie jaki to jest materiał. Posypujesz grządkę, przekopujesz i kurde siejesz, sadzisz. Tylko wiadomo, nie za dużo, dwadzieścia kilo gdzieś na, nie wiem, dziesięć metrów. No to to jest spoko, za rok poprawić i będziesz miał ziemię, ogródek, kurczę, warzywa jak, jak trzeba.
Ku chwale farmy!
dwadzieścia kilo wejdzie na bank, nie? Klakier w paczkomat. Wyślemy. Piszcie maile, w opisie wszystko jest, nie Abi? Wszystko da się sprzedać w dzisiejszych czasach. O. Papuszki już jakby poczuły wiosnę. Ćwirkają wesoło wszystkie. Wcześniej ćwirkały jak jeść chciały. A teraz już kurde jakby się pobudziły trochę, cieplej się zrobiło. Trzeba jajeczka zacząć gotować chyba niebawem. W lutym. Się skiepściło, a mi w trasę przyszło jechać. Po ostatnim filmie wielu hodowców z całego kraju, proszę państwa, do mnie się odezwało. I mi gada, że oni są najlepszymi w tym kraju, że mają najlepsze króliki. Czemu od nich nie biorę? Najlepszy materiał genetyczny. Nie ma lepszych w tym kraju. Ja mówię, no ale w tym kraju to najlepsze, no to jak kupię, to będę miał najlepsze. Ja chciałem mieć na świecie najlepsze, trzeba było wyjechać za granicę. Ale mimo wszystko cena mnie skłoniła, że jedziemy, proszę państwa, i coś sobie, coś sobie spróbujemy chyba wziąć, upatrzyć, jak coś się spodoba, to weźmiemy do hodowli, a co? Dobrze. Komu w drogę, temu czas. Daleka trasa. Kurde. Daleka trasa, proszę państwa. Ale to nic. pięćset kilometrów około. Damy radę. Coś będzie? Dobra. Listonosz pieniędzy nie ma dla mnie. Dla siebie ma, dla innych ma, dla mnie nie ma. Kurczę, jak żyć? Zatankować trzeba. Cały bak, tysiąc pięćset złotych. Skąd ja to wezmę? Kurczę. Którędy? Najlepiej ulicą.
Za sześćset metrów. Na rondzie pierwszy zjazd.
Pilota mam nawet swojego. A co?
No i tak, proszę państwa, udało się. Nie widać chyba, bo ciemne, jedna czarno-biała, a druga czarna. Prawdopodobnie siostry, baranki francuskie, po pięćset złotych sztuka. Chłop mówi, że koło trzech miesięcy. One mi wyglądają na cztery, nawet więcej. No ale to, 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 no nie wiem, no. Ciężko powiedzieć, w rodowodzie wpisane trzy miesiące. No proszę państwa, bez oszukaństwa, karton brudny. <laughs> Wziąłem taki, ale on za mały, to wziąłem od chłopa. Kurde, mówię, chłopie, dawaj coś dużego, ja takich dużych królików się nie spodziewałem. Trzy miesiące. Widać, że młodziutkie, ale trzy miesiące, czy to może mieć trzy miesiące? Jak dla mnie to może mieć cztery miesiące. O, i drugi większy, czarno-biała samica, dwie samice, baranek francuski. Zobaczcie, dosyć ładny, co? Coś z tego wyjdzie. No ta czarna troszkę mniejsza, były trzy. Chciałem drugą wziąć, była większa, taka jak ten. Ale ucho miała odgryzione tako, nie? Więc mówię do chłopa, schodzi z ceny albo, albo się rozstajemy. <laughs> No i wziąłem tą mniejszą, bo, bo nie jest chuda, ona jest po prostu mniejsza, nie? Więc wiadomo, jak w miocie masz ileś królików, no to załóżmy na pięć, na sześć, jeden, dwa może być mniejsze od reszty i inaczej już wtedy rośnie, bo się nie dopcha tyle do cyca i mniej je, wiadomo. No ale uszy posprawdzałem, wiadomo, e, wszystko sprawdzone. Jak futerko jest e, zadbane i, i jak nie ma nic w uszach, ogólnie ruchy są, jest ruchliwy, nie ma mokrego tutaj, wiadomo, od odchodów, że nie ma biegunek czy coś. No to, to takie pierwsze oznaki tego, że z królikiem może być wszystko ok. Na to się raczej patrzy przy zakupie. No i oczywiście jakaś postawa, jak ktoś tam na rasę szczególnie patrzy, bo chce później jakieś naprawdę, naprawdę piękne króliki sprzedawać i dba o tą rasę, wygląd, no to wiadomo, że ucho w przypadku baranów francuskich, postawa, ogólnie wzorzec, tak? Wzór tego królika. Ja na to tak aż nie patrzę, po prostu jak się podoba i jest zdrowy, to, to płacę grube pieniądze i biorę i zabieram i mam u siebie w hodowli. Także to są takie króliki. Dwie samiczki. Myślę, że tutaj jeszcze przy, w przypadku tej to z półtora, dwa miesiące i będziemy coś chyba próbować tam do samca dopuszczać. Yy, ona mi wygląda na cztery miesiące gdzieś. Ale nie, nie jestem pewien. Dobra, ja je biorę, już klatkę mam przygotowaną, ale później przygotuję jeszcze jedną klatkę, bo no i je rozdzielę. One są na tyle duże, że, że lepiej je by było rozdzielić, nie? Bo za jakiś czas może wyjść właśnie, że któraś będzie miała albo ucho se zgryzą, albo coś. Lepiej niech one już pilnują swego kąta. I tyle. Myślałem po prostu, że to będą gdzieś takie króliki, no to wtedy ra- razem by sobie mogły jeszcze tam z trzy tygodnie, załóżmy cztery pośmigać, żeby też tego stresa nie miały, że, że raptem zostały rozdzielone. Też lepiej one by się wtedy w nowych warunkach mogły odnaleźć. No ale w tym przypadku to myślę, że W ogóle zbędne, lepiej im dać po klatce, niech sobie już swego porządku pilnują. No nic, ja biorę te króliki. Może w ten karton, on czystszy jest, się nie upierdzielę. Wrzucę do klatki. O, zobaczcie, to na jednego królika ten karton, a ja dwa chciałem w to wpakować. No. Ile kosztowały? Nie na twoją kieszeń, się nie interesuj. <laughs> Od ojca Rydzyka, za darmo. Się bawić trzeba umieć. O. No i tak, przygotowałem na górze klatkę, żeby fajnie było filmować. I później drugą przygotuję. Może ta czarna, a nie, one i tak razem idą. Ta czarna tutaj pójdzie, a ta srokata będzie tutaj zostanie. O. No i tak, o. Jedzonko dać. Marchewkę też później dostaniecie. O. Tyle. Ja i to zebrać na szybko, bo z pół godzinki w domu będzie trzeba spędzić. Dzisiaj chciałem u pszczół coś tam zajrzeć i dołożyć ramki, ale to nie, nie ma opcji. Czekamy, czekamy lepszej pogody. Już nawet nie chodzi tyle, że, że pada śnieg z deszczem. Chodzi o to, że jest zimno, wilgotno, nieprzyjemnie. Nie ma sensu je stresować taką pogodę. Najlepsza jest słoneczna pogoda, to wtedy może być i pięć stopni, jak słońce daje, to, to jest okej. Więc chyba za tydzień coś takiego ma być. No to wtedy będziemy patrzeć. Także, jak sami widzicie, nie boję się inwestować, grubych inwestycji się nie lękam. Jak mam plan, to, to działam, tak? W planie było, że przygotuję infrastrukturę do hodowli pełnej królików i sprowadzę tutaj króliki, żeby mieć z czego robić te króliki. Będzie linia baranów francuskich, jak dobrze pójdzie. No i oczywiście na mięsko jakieś mieszańce. Jeszcze niewykluczone, że samca typu belgijskiego, olbrzyma, coś tam, jak będzie dobra okazja, to ściągnę dla różnorodności. A póki co już nie ma takiego ciśnienia. Będzie pogoda, jeszcze klatkę, tylko skończę co zacząłem i będzie ok.
O, teraz jak szef, nie? Abi, zobacz, w pantofelkach. Tak powinienem codziennie, kurde, do gnoju chodzić. Z walizką pieniędzy. O, jeszcze mleko jest rano, zapomniałem wziąć od Ari. Się stara bidulka, żeby miał, na dwie kawy starczy. E, no dobra, jak jeszcze jesteśmy, szybko zaznaczmy, który mamy dzień, żeby każdy wiedział, kiedy tutaj spłynęły nowe króliki. E, ta, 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 ta. Cyk. Mamy środę, dwudziesty czwarty, imieniny Felicji i Rafała. Wszystkiego dobrego wszystkim wspierającym i oglądającym, proszę Państwa. Jak chcecie wspierać hodowlę królików, to możecie czytać opisy i tam korzystać z różnej opcji wspierania mnie jako twórcy kanału yy, i całej farmy zwierząt tu mieszkających i żyjących, nie? Abi, masz. Ja cię wesprę, twoje zęby masz. Cyk. I uciekaj. Już uciekaj. Już uciekaj. Już. Co nie wiesz, czy można? Można, ty. Walnij sobie, no. Leć. Uuu. Zimno, co, Abi? Nie? Tak, te króliczki. Dobra godzina minęła. O. O. Mają prawo być deko zniesmaczone zaistniałą sytuacją. No. Chwilę się przejechały autem i teraz trafiły do w ogóle innych warunków, obcych zapachów, proszę Państwa. To wszystko się składa na to, że królik może być delikatnie zestresowany. O, ten to jest ładny. Trzeba przyznać. Damy mu samiczkę, tą co wczoraj dawaliśmy, czyli ta. Bardzo mi zależy na tym, żeby była ona zapłodniona. Wczoraj była parę razy, chyba z cztery pokryta. Udział Abi. No i trzeba kontrolować, czy ona już nie chce samca, nie? Jeśli zaskoczyła, to prawdopodobnie już dzisiaj nie będzie chciała samca widzieć, będzie prychała. Może nawet gryźć. A jeśli jeszcze ona chce, to... O, już, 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 już. Jeszcze może nadstawić, wiadomo, bo samiec jest jurny. O, dla świętego spokoju, widzicie? Ale już prycha, już, już, o. Już samca nie chce zbytnio widzieć. Więcej agresji jak, jak zadowolenia. Dlatego trzeba mieć na uwadze, jeśli jest, bo czasami się trafiają bardzo agresywne samice. Więc wtedy zabieram od razu, nie? Żeby przypadkiem samca nie, nie uszkodziła. Po co ma się męczyć z jakimiś kurde ranami?
Jak nie chce, to nie chce. Jesteśmy hodowcami, więc kontrolujemy każdy jeden proces, czy to już wykoty, czy samo zapłodnienie, proszę Państwa. Trzeba mieć wszystko na oku i pod kontrolą. O, widzicie, się trochę pogryzły, bo... Znaczy futerko to on akurat łapie jak... Jak wiecie, jak już ma samicę, to chwyci za futro i zeskoczy z niej, z tym futrem w pysku. Tak już mają uszaki. A. No i dobra, no to zaznaczyć w kalendarzu zostaje e, wczorajszy dzień, dzisiejszy, że ta samica została zapłodniona, bo tu plakietki nie ma. E, ale ja to tam raczej kojarzę, nie? Że za miesiąc, fu, tak jak teraz dwudziestym, no to po dwudziestym lutym e, powinna się kocić. No, dobra. A te samiczki rozdzielimy. E, tutaj druga trafi, za chwilę przeszoruję klatkę, żeby nie było oleju gdzieś tam luźnego zbytnio. No i słomy przyniosę. Tam jakiś gwóźdź jest brzydki, też go by było trzeba do góry zagiąć. O, damy jeść i będzie się działa. Nie? A i poidła zaczepić. O, tutaj miskę im dałem na chwilę. Oby się dobrze chowały, nie? Oby umiejętności się zgadzały i trochę farta. A będzie dobrze. Będziemy bogaci wszyscy. O. Tylko jakiś nalewak muszę skonstruować do tych górnych, bo tu wiaderka nie przychylę przez daszek. I ogólnie będę rozlewał. Eee. Coś się wymyśli, nie? Coś z dzióbkiem. Butelka byłaby najlepsza. Uciąć butelkę, o, i będzie git. Znalazłem coś takiego. To będzie bardzo przydatne narzędzie, Abi, wiesz? Może się przydać. Tutaj więcej wchodzi, ale powinno być ok. O! Dobrze, królik? Chyba dobrze. Się prawie nie ochlapał. Prawie jak nie ja. Taka przyjemna robota, nie, Abi? O. O. Super. Ten to ładnie zasuwa z tego poidła. Miał takie same w hodowli, widocznie. Wszystkie króliki się nauczyły. Już miski zlikwidowałem na ten moment i kafle. Bo mróz zanim tutaj wejdzie, to muszą być mocne przymrozki z dwa dni. Bo jak mury odmarzną, nie? To może mrozić, a tutaj zanim wejdzie, to potrwa chwilę. Dobra. No to tyle na razie z królików.
Akcje wszystkie załatwione. Możecie pisać w komentarzach, ile, ile one mogą mieć tygodni, znaczy tygodni, miesięcy. Te króliki na wasze oko. Idę sobie do kózek, posiedzę chwilę, bo czuję napięcie przedporodowe. Trzeba się zrelaksować. Nie, Abi?